Witam Was wszystkich serdecznie jeszcze raz. DiBuCard Global, lider dwudziestego pierwszego wieku. DiBuCard, szkolenie z cyklu Lider dwudziestego pierwszego wieku. Motywacja, kierowanie i budowanie zespołu. To są nasze trzy dzisiejsze tematy, którymi się tutaj pokrótce zajmiemy. Będę to prowadził ja, czyli Robert Biernaciński, jestem założycielem, no i prezesem DiBuCard International. A w marketingu sieciowym kierowanie polega na zrozumieniu, że aby osiągnąć sukces, musicie dawać przykład własnym postępowaniem. To jest klucz do sukcesu. Pamiętajcie, najważniejszą rzeczą jest zrobić najpierw to, o co później poprosicie swoich ludzi. Jeżeli chcecie mieć zespół, który osiągnie sukces, wy musicie wiedzieć, jak osiągnąć wasz sukces. Tak? To jest podstawa. Nie możecie wymagać od kogoś sukcesu, żeby za wami podążał i osiągnął sukces. Jeżeli chcecie mieć zespół partnerów, którzy są świetni, wy osobiście musicie nauczyć się, jak być świetnym. Jeżeli chcecie mieć grupę ludzi, którzy są dobrzy w budowaniu organizacji, w pozyskiwaniu nowych partnerów i uczeniu ich, jak odnieść sukces, wy musicie poznać te zasady i nauczyć się je wprowadzać w życie i być dobrzy w budowaniu waszej własnej organizacji. Jeżeli chcecie mieć ludzi, którzy znakomicie promują szkolenia i inne imprezy, takie jak na przykład dzisiaj, tak, związane z budowaniem zarobkowej opcji DiBuCard, wy musicie umieć i, umieć i promować te imprezy. Także to jest podstawą zagadnienia, tak? Na szkolenia trzeba zapraszać swoich ludzi, trzeba się upewnić, że oni przyjdą, trzeba się upewnić, że oni będą. Tutaj mamy wspaniały przykład dzisiaj pani Anny, która powiedziała, że u niej jest środek nocy, trzecia, trzecia rano, czy to trzecia w nocy, tak, a pomimo tego jest tutaj z nami. To jest niesamowity przykład właśnie prawidłowego działania, które ma po prostu wielki potencjał ku temu, żeby osiągnąć sukces. W marketingu sieciowym jest bowiem jedna bardzo silna zasada mówiąca, że w tym biznesie przyciągacie ludzi podobnych do siebie. Wasz zespół w efekcie będzie odzwierciedlał was samych. Tak więc jeśli chcecie mieć silny Team cztery, w pierwszej kolejności sami musicie nauczyć się tego, jak odnieść swój sukces. Wszystko zaczyna się od was. To jest początek drogi.
Liderzy odnoszący sukcesy to rozumieją. Liderzy sukcesu rozumieją, iż biorą pełną odpowiedzialność za swoją przyszłość i swojej grupy, tak? Czyli jeżeli chcecie być liderem, a niestety musicie w tym biznesie być. DiBuCard jedynie różni się tym od innych y, struktur, które budują inne firmy, że wystarczy wam mieć tu cztery osoby. Nie trzeba tutaj w kółko rekrutować, szukać nowych. Ale niestety musicie wziąć pełną odpowiedzialność za siebie i za tych ludzi, których wprowadzacie do biznesu. To jest podstawa tutaj działania. Liderzy rozumieją, że jeżeli mają osiągnąć sukces w tym lub innym biznesie, to muszą zacząć od swoich osobistych partnerów, w tym wypadku od teamu cztery. Ale nie będzie to miało znaczenia, jeżeli nie weźmiecie na siebie pełnej odpowiedzialności za swój zespół. Nic nie będzie miało znaczenia, dopóki nie zadecydujecie, że wchodzicie w to na dłużej, że nie jest to próba, tylko sto procent pewność osiągnięcia przez was sukcesu. Czyli jak ktoś wam mówi, no dobra, mogę spróbować, to nie jest biznes na próbowanie. Jeżeli ktoś chce próbować, to nie ma szans. Tutaj trzeba coś zdecydować, że się chce coś osiągnąć i jak już się w to wchodzi, trzeba mieć sto procent przekonania, że chce się osiągnąć ten sukces. Wszystko inne nie będzie się liczyć, dopóki nie zdecydujecie, że zostaniecie takimi liderami, jakimi chcielibyście, aby stali się wasi ludzie. Jeżeli macie team, chcecie, żeby ci ludzie mieli sukces, chcecie, żeby zostali liderami, liderami, poprowadzili swoje grupy, tak? Musicie to rozumieć, że sami musicie stać się takim liderem. I nie ukryjecie tego, nie ukryjecie, że wasza decyzja, wasze zaangażowanie nie jest sto procent, czyli jak nie jesteście sto procent zaangażowani, nie da się ukryć tego, to po prostu zawsze w jakimś momencie się pokaże. Jeśli coś wam idzie nie tak, coś nie robicie odpowiednio, wszyscy będą widzieć, że coś jest nie tak. Ludzie mają swój instynkt, to się po prostu czuje. Nie ma znaczenia, co powiecie swoim ludziom, aby zrobili. Jeżeli oni nie, nie dostrzegą was pełnego zaangażowania, też tego nie będą robić. Możecie być najlepszymi nauczycielami na świecie. Możecie spędzać cały swój czas na mówieniu ludziom, co mają robić. Nawet jeśli wasze wskazówki są dobre, nawet jeśli wasze wytyczne są najlepszymi, jakich kiedy ktokolwiek udzieli, nie będzie to miało znaczenia, dopóki wy nie będziecie robić tego, co każecie robić swoim ludziom. Także jeżeli mówicie, słuchaj, jest spotkanie, jest szkolenie, bądź na tym szkoleniu i sami nie jesteście na tym szkoleniu, to uwierzcie mi, że nic z tego nie wyjdzie.
Dawajcie zawsze dobry przykład. To jest najważniejsza wskazówka, jaką możecie otrzymać. Dawajcie przykład swoim postępowaniem i przekona- przekonacie się, że jeżeli będziecie to robić właściwie, wasza działalność nabierze rozpędu. Jeżeli będziecie postępowali właściwie, wasz zespół osiągnie sukces. Czyli to są, wszystko tu się zaziębia, tutaj jedno w drugie wchodzi, tak? Trzeba po prostu zacząć dobrze i wtedy ten łańcuch sam się zacznie układać. Musicie teraz zadać sobie pytania. Po co prowadzę ten biznes? Po co tutaj jestem? Tak? To są dwa podstawowe pytania, na które musicie znać odpowiedź. Jeżeli nie znacie konkretnej odpowiedzi, nie będziecie mieć motywacji. Musicie wiedzieć, po co to robicie. Motywacja jest konieczna do tego, żeby osiągnąć sukces w network marketingu. Pomyślcie o tym teraz. Jest to podstawowe pytanie, na które prawidłowa odpowiedź będzie kluczowa dla dalszego waszego sukcesu. Jest absolutnie pewne, że wszyscy mają różne powody, aby to robić, czy tutaj teraz być. Każdy z was jest inną osobą, każdy z was ma inny powód, dla którego tutaj jest. Większość z was, jeśli pomyślicie o przyczynie, dla której tutaj jesteście, co powie? To osobista sprawa, to jest bardzo osobista moja sprawa. Dlatego właśnie ważne jest pomyśleć o tej przyczynie, dla której to robicie bardzo serio. Dlaczego? Ponieważ ten powód będzie waszą motywacją na długi czas, aż do końca, aż osiągniecie sukces. Każdego dnia napotykacie wyzwania. Każdego dnia ludzie będą zadawać wam pytania w formie zarzutów. Każdego dnia podczas pracy spotkacie ludzi, którzy nie wierzą w ten biznes. Na pewno już w tej chwili zetknęliście z tym, zetknęliście się z tym, co tutaj jest wymienione. Napotkacie ludzi, którzy są źle nastawieni i to nie jest miłe, kiedy musicie się z tym spotkać. A wiecie dlaczego? Ponieważ niektórzy z tych ludzi są waszymi przyjaciółmi. Niektórzy z tych ludzi ze złym podejściem mogą być kimś z waszej rodziny. A kiedy jesteście z ludźmi, których kochacie i szanujecie, i kiedy ci ludzie nie akceptują tego, co robicie, to nie jest to po prostu miłe. Właśnie wtedy dużo ludzi czuje, że przyszedł czas, by to zakończyć, ponieważ nie mogą zrozumieć, dlaczego inni nie widzą tego, co oni widzą. Dlatego powód musi być na tyle mocny, że nie będzie ważne, co myślą inni ludzie. Że bez względu, jakie stanie przed wami wyzwanie, bez względu na to, co się stanie, osiągniecie swój cel i uzyskacie finansową i osobistą niezależność. Sukces jest wyborem, a wy musicie go tylko dokonać. Jednak jedynym sposobem, aby dokonać tego wyboru, jest posiadanie motywacji wystarczająco silnej, aby pokonać wszelkie przeciwności.
Tak więc poproszę was wszystkich, abyście pomyśleli o waszej motywacji teraz i zapisali sobie, co jest waszym powodem. Weźcie kawałek papieru, weźcie ołówek i napiszcie sobie, dlaczego tutaj teraz jesteście, dlaczego chcecie zrobić ten biznes. Musicie to zapisać. To jest bardzo istotny element waszej pracy. Musicie mieć swoją motywację zapisaną i zawsze ją przy sobie nosić. Czytajcie to każdego dnia, ponieważ ten powód musi być silniejszy i ważniejszy niż jakiekolwiek wyzwanie albo przeszkoda lub problem. Musi on być silniejszy od każdej źle nastawionej osoby, którą możecie spotkać na swojej drodze każdego dnia. Jeżeli tak będzie, przetrzymacie wszystko. Staniecie się silniejsi i odniesiecie sukces, ponieważ znaleźliście dla siebie motywację do osiągnięcia swojego celu. Przedstawię Wam teraz przykład z mojej kariery w marketingu sieciowym. Powiem Wam, jakie było moje dlaczego. Kiedy pierwszy raz zacząłem w marketingu sieciowym, moją motywacją była wolność. Wychowałem się w Polsce w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Polska w tamtych czasach była państwem komunistycznym. Kapitalizm natomiast, świat za żelazną kurtyną oznaczał wolny rynek i niekończące się możliwości. To z kolei odzwierciedlało nam coś wspaniałego, miejsce, gdzie istnieje wolność i niezależność dla wszystkich. Pamiętam, jak jako nastolatkowie często rozmawialiśmy o tym z kolegami, jak to wspaniale jest na Zachodzie. Ludzie są tam wolni, możesz być kim chcesz, możesz mieć co chcesz. Tak wyobrażaliśmy sobie ten zakazany wówczas dla nas świat. Tam była nasza wolność, której w komunistycznej rzeczywistości nie było. Tak nam się wówczas wydawało. A prawda była i jest taka, że wolność wszędzie jest równa kapitałowi, który ktoś posiada. Oznacza to, że jeżeli nie masz pieniędzy, nie jesteś wolny. Inaczej mówiąc, im więcej masz pieniędzy, tym więcej masz swobody. I wcale nie myślę, że pieniądze są najważniejsze. To nie jest najważniejsza rzecz w życiu. Jednakże kiedy nie masz pieniędzy, pieniądze stają się bardzo ważne. Uwierzcie, możecie zapytać każdego biednego, kogokolwiek, kto ma trudności i on wam powie, że pieniądze są ważne. Nie są one, one jednak najważniejsze, same w sobie bowiem nie stanowią żadnej wartości.
Pieniądze są narzędziem, są środkiem, aby zdobyć to, co potrzebujesz, aby zapewnić komfort swoim bliskim i sobie, zabezpieczyć własne życie i swojej rodziny. Jak widzicie, pieniądze same w sobie nie są ważne, stają się natomiast niezbędne jako narzędzie do osiągnięcia tego, co nazywamy wolnością osobistą. A moją motywacją była właśnie wolność osobista i pieniądze mogły mi tą wolność umożliwić. Wiedziałem, że pieniądze są niezbędnym narzędziem, żeby to osiągnąć. Jakie więc było moje i jest nadal dlaczego? Nie chciałem znaleźć posady i pracować dla firmy, żeby mi ktoś mówił, ile jestem warty. Nie chciałem, aby ktoś inny mówił mi, ile godzin muszę pracować w każdym tygodniu. Nie chciałem, aby ktoś mi mówił, kiedy jestem zmęczony, a nie mówił mi, kiedy mogę odpocząć i jak długo. Nie chciałem, aby ktoś mi to mówił i kierował moim życiem. Nie chciałem, aby ktoś mi mówił, że mogę wziąć urlop raz w roku i na ile dni i kiedy mogę na ten urlop wyjechać. Czułem, że nigdy nie będę szczęśliwy w takiej sytuacji, że nigdy nie będę usatysfakcjonowany, będąc kontrolowanym przez firmę czy korporację, gdzie nie miałem wyboru i przyszłości. Zawsze zgadzałem się z zasadą, że trzeba mieć pieniądze, by móc zarobić pieniądze. Na pewno słyszeliście to już kiedyś. Pieniądz robi pieniądz. To jest stara prawda, gdybyśmy rozmawiali o tradycyjnym biznesie. Jeżeli rozmawiamy o tradycyjnym biznesie, trzeba mieć pieniądze, aby zarobić pieniądze. Dlaczego? Ponieważ ktoś musi wyłożyć pieniądze, zainwestować, ponieść ryzyko, żeby rozpocząć biznes. Ktoś musi zatrudnić pracowników, ktoś musi wynająć lokal lub nawet kupić cały budynek. Tradycyjny biznes potrzebuje urządzeń, wyposażenia. Jeśli jest to restauracja na przykład, musicie kupić sprzęt kuchenny, naczynia, garnki, wyposażyć lokal we wszystkie niezbędne rzeczy. Tradycyjny biznes potrzebuje pieniędzy, żeby zacząć generować pieniądze. I to jest powód, dla którego tak uwielbiam marketing sieciowy. Jest to przedsięwzięcie, gdzie każdy ma taki sam potencjał, jeśli nie lepszy, niezależnie od tego, ile posiada pieniędzy. A jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy, to marketing sieciowy ma wszystko to, co jest w tradycyjnym biznesie. Powiem więcej tutaj, każdy ma możliwość zarabiania tyle samo albo i więcej niż ktoś, kto prowadzi tradycyjny biznes. Nie potrzebujecie też dużego kapitału na starcie potrzebnego przy zakładaniu tradycyjnej firmy. Dlatego ten model biznesu tak mnie zafascynował. Dlatego marketing sieciowy to biznes najlepszy z najlepszych.
Ciągle pamiętam ten pierwszy dzień, kiedy poznałem marketing sieciowy. Byłem na spotkaniu zapoznawczym. Po, po skończeniu podszedłem do prowadzącego lidera i zapytałem. To mi się naprawdę podoba. Możesz mi powiedzieć, co muszę zrobić, aby osiągnąć sukces? Pewnie, że mogę, odpowiedział. Musisz się powielić, znaleźć kogoś, kto tak myśli jak ty. Nie widzę problemu, to będzie łatwe, odpowiedziałem. Czy możesz zadzwonić do mojego przyjaciela i go zaprosić na następne spotkanie? Zapytałem. To był mój znajomy, mój przyjaciel, który myślał dokładnie tak jak ja. Tak mi się wtedy zresztą wydawało. Ja mogę to za ciebie zrobić, odpowiedział, ale to nigdy nie nauczy ciebie, jak dążyć do sukcesu. A to przecież ty chcesz być wolny. To co mam zrobić i jak? Zapytałem. Zaproś go sam. Pomyśl o swoim dlaczego i będziesz wiedział jak. Chcesz osiągnąć z nami sukces? Musisz sam nabrać doświadczenia, jak to zrobić, odpowiedział mi lider. Wówczas zrozumiałem, że ten lider postawił mnie przed podjęciem wyboru. Musiałem zdecydować, którą drogę wybrać, sprawdzić, czy moje dlaczego jest silniejsze od strachu przed nowym. Czy potrafię wyjść ze swojej strefy komfortu, żeby osiągnąć moją wolność. Po powrocie do domu zaraz zadzwoniłem do mojego przyjaciela. Mój entuzjazm i wiara w nowe możliwości były siłą, przed którą nie mógł się oprzeć. Już na następne spotkanie poszliśmy razem. Po skończeniu obaj podeszliśmy do tego samego lidera i kiedy się do nas odwrócił, wskazałem na mojego przyjaciela i powiedziałem: powieliłem siebie, co dalej? Ta historia uczy, że doświadczenie będzie zawsze waszym najlepszym nauczycielem. Pozwólcie to wyjaśnić. Mogę wam powiedzieć, jak zdobyć klienta, ale dopóki sami go nie zdobędziecie, nie będziecie tego tak naprawdę umieć zrobić. Mogę wam powiedzieć, jak pójść i rozdać ludziom informacje z programem zarobkowej opcji DiBuCard, aby kogoś tym zainteresować. Mogę wam powiedzieć, jak to zrobić, ale dopóki sami tego nie zrobicie, nie zrozumiecie tego w pełni. Ten biznes jest bardzo prosty, ale nie jest łatwy, a to jest zasadnicza różnica. Powodem, dla którego twierdzę, że nie jest łatwy, jest to, że to każdy sam musi na niego pracować, a tam, gdzie macie do czynienia z ludźmi, nigdy nie jest łatwo. Każdy ma inną osobowość. Ludzie są jak odciski palców. Każda napotkana osoba jest inna. Każdy ma inną historię i każdy będzie miał inną motywację.
Ludzie zaczynając nie wiedzą, jak pracować z innymi na początku. Dlaczego? Ponieważ na początku każdy chce, aby ludzie was rozumieli. To jest wszystko, czego chcecie na początku. Kiedy wytrwacie w tym biznesie przez jakiś czas, będzie inaczej. Zrozumiecie, że jeśli chcecie osiągnąć wielki sukces i być liderem swoich ludzi, to nie chodzi o to, aby ludzie rozumieli was, ale o to, abyście wy rozumieli swoich ludzi. Chodzi o waszą umiejętność słuchania i rozumienia innych. Na początku chodzi o was samych, ale jeśli chcecie odnieść długotrwały sukces, musicie się skupić na swoim zespole. Na początku wszystko, o czym myślicie, to jak dużo pieniędzy możecie zarobić i jak szybko. Myślicie, że wasz sukces będzie kluczowym czynnikiem w waszym biznesie. Ale kiedy już nabierzecie doświadczenia, zdacie sobie sprawę, że w marketingu sieciowym nie chodzi o wasze pieniądze. Chodzi o pieniądze, ile zarabia wasza grupa. Nie chodzi o waszą pozycję w biznesie. Chodzi o to, ile ludziom z waszego zespołu możecie pomóc w osiągnięciu takiej pozycji. Kiedy osiągniecie taki poziom patrzenia na biznes sieciowy, zaczniecie rozumieć, że tu nie chodzi o was, tylko o wasz Team cztery i wasz zespół. Dopiero wówczas zauważycie, że im bardziej się skupicie na pomaganiu swoim ludziom, tym bardziej pomożecie sobie w osiągnięciu celu, do którego prowadzi was wasze dlaczego. Dziękuję. To by było na tyle w dzisiejszym szkoleniu.